Słyszałem, że podobno w Lee Chemicals potrzebują most. Więc pora ten most zrobić. <gasps> Kurde, prawie bym wpadł do wody. Gdzie oni to chcieli? Aha, tam. Na pewno mi się przydadzą maszyny budowlane i jakieś kontenery. Bo już mam pomysł. No, najpierw się przepniemy. Gdzie jest dużo miejsca. Mam jakieś deski. Okej, można zaczynać podstawę mostu. Ogólnie podstawa mostu jest trochę za wysoko. Dlatego trzeba ją trochę zmniejszyć. Tak mniej więcej. Jest mniej więcej równa. Teraz trzeba pociągnąć to tutaj. Zrobić taki podjazd łagodny. Niestety Lee Chemicals jest biedny. Nie mógł ten most zrobić, więc ja zrobię most tym biedakom. Chociaż nie wiem, po co mam im mosty robić, chociaż nie wiem, czy chcę im mosty robić w ogóle, bo przecież tutaj chemię robią. Wszelkie chemikalia tu robią. Ja nie chcę, ja nie mogę, ja nie mogę pozwolić na to, żeby robili. No ale dobra, no zróbmy im ten most, ale potem się doigrają, będą musieli mi zapłacić. Dobra, to dajemy. Na razie trzeba zrobić taką małą podstawę mostu. Taki podjazd mniej więcej. Już mam pomysł, jak można to zrobić. Najpierw spróbuję jak najdalsze to zrobić.
Tylko żebym się nie utopił. Dobra. Po prostu się wytnie z blachy, z kawałków blachy takie kawałki i to będzie nawierzchnia tego mostu. Ogólnie mam nadzieję, że mi to pyknie, bo jak mi nie pyknie, to będę trochę niezadowolony. Zauważyłem, że w ogóle tam jest jakby taka drabinka czy coś w tym stylu i to mi może pomóc trochę. Także według mnie. Więc powinno mi to wyjść bez problemu. Dobra. Okej, zobaczmy. No taki most całkiem nierówny jest. Ja mam pomysł, żeby dalej dać kontener jakiś. O tak. Kontener by się przydał jakiś. Moje autka biedne. Potem się nim zajmę. Trzeba jakiś kontener wziąć. Akurat z kontenerami to tutaj nie ma problemu, bo na każdym rogu jest kontener. No i też chyba mogę użyć maszyny. Albo mogę użyć rozdzielnicy. O kurde. Dobra. Trzeba to upuścić jak niżej. Po prostu dobra. Nie mogę tego bardzo uszkodzić, bo jak uszkodzę, to będę bardzo zawiedziony. I trochę źle będzie. Jakbym miał to na marinie budować, to bym jakoś dał radę, ale tutaj... Dobra. Teraz trzeba... O, ty no, fajny pomysł. Teraz będę mógł z tym jeździć tak, żeby mi się nie uszkodził. Ups, a trochę wyżej. Troszkę wyżej. No tylko nalaję, ale muszę wyżej to zrobić. O nie, bo się... Mam drzwi otwarte. Kurde, kontener szaleje. Kontener szaleje po prostu.
To bardzo źle, że szaleję, bo ja nie chcę, żeby szalał. Jak mi się to uda, to mają mi dać dużo fortuny, jakieś 500 tysięcy. Tak mi muszą dać, nawet jak mi nie zaliczy się, jak mi się nawet nie uda. Bo to tak jest właśnie. O kurde. O nie. Dobra, trzeba quick save'a zrobić. Ty no jeszcze jakoś. To chyba nie był dobry pomysł jednak. Jednak to nie był dobry pomysł. Mi się wydaje, że po prostu mogłem od razu z kontenera zacząć. No ale dobra. Dobra, wyjeżdżamy stąd. Jedyne, do czego mi się ten kontener przyda, to chyba tylko do zrobienia tego mostku. Tutaj góra jest mi niepotrzebna. Wywalimy tutaj tylko podłogę. Dobra. Pamiętam, że na kanale robię. O właśnie. Pamiętam chyba, robiłem taki film, że jak zbudować chyba most w 13 minut bodajże. Tutaj będzie trochę więcej czasu, ale dobra.
Albo w sumie... Jeju, jaki żem głupi. Po co ja mam budować? Nie, teraz ja jestem mądry. Po co budować most? Po co, jak ja stracę kupę czasu? O po co? Przecież... O Jezu, schrzanił. Przecież ja mogę normalnie, to... Dobra, jednakże mądry. Restartujemy i zaraz. Zaraz pokażę. Przecież jestem taki głupi. Nie, no czego trzeba... Po co budować most? No po co? Jak ja zrobię taką rzecz i potem pomyślicie, po co budować mosty? Po co do cholery budować mosty? No po co? Po co tracić czas? No po co? Gdzieś tu jest taka łódka? Gdzieś tu, o jest. Takiej szybkiej nie poszukuję. Tutaj mamy taki domek. To wyrzucimy do wody, bo nie jest nam potrzebne. Jedynie to mi będzie potrzebne. No i nie tak do końca bardzo, ale dobra. Teraz trzeba po to iść. Już pewnie niektórzy zgadują, co ja teraz zrobię. Ale zrobię taką rzecz. I potem wszyscy, wy się dowiecie, po co... Wy się dowiecie, ale dlaczego mostu nie buduję? To jest takie oczywiste, no nie trzeba mostów budować, no. Bo tu chodzi o to, że może trzeba samochód przetransportować na drugi brzeg. Dobra. Niektórzy już pewnie wiedzą. Nie, że kurde walnął. Dobra, trzeba naprawić. Deskami to trzeba naprawić, bo to jest drewno zrobione. Nie, co prawda nie tak, nie zawsze, ale tutaj akurat będzie to z drewna zrobione. Ahaha. Co jest? Nie da się cofać? Ej. Mam pomysł. Można wziąć dwie łódki.
Wiem o tym, że wystarczy jedno, ale... Dobra, tam nie. Po co? Ważne, żeby te beczki były, bo jak ich nie będzie, będzie źle. No, co jest? Młotek się popsuł. No sam uderzenie. Młotek sam się wali. Okej, już zrobiłem to, co chciałem. Tak, jeżeli napiszcie teraz na premierze, napiszcie, jak myślicie, co to jest. Jak napiszecie dobrze, to bo zgaduję, że to kilka osób ogląda już na premierze, to jak będzie premiera, to napiszcie, jak myślicie, co to jest. No teraz to pewnie wiecie. Wolno się tym cofa, co mnie dziwi. No to wolno nie miało cofać, tylko szybko. Co jest, dalej się nie da? Nie da się dalej. Tak pewnie wiecie, każdy... No nie ma, pewnie zgaduję, że nie ma osoby, która by nie wiedziała, co to jest. No przecież to jest oczywiste, co to jest. A jak ktoś nie wie, to zaraz pokażę, co to jest. To najpierw muszę się tutaj dostać. To zrobię taki skrócik, żeby tak szybciej przejechać.
O, jest tu mój samochodzik. Moje autko. Przejechać. Dalej. O, jest, dobra, tam. Jak ja tam wjadę w ogóle? <laughs> Na marinie też takie coś się da zrobić, to jest bardzo łatwe. To jest jeszcze prostsze, bo nie musicie bardzo się męczyć. Jak ja. No nie, Boże. Może wpadnę do wody zaraz. Zdecydowanie mi się wydaje. Nie! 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 Dawaj auto, wjeżdżaj tutaj. Dobra. Skoro to mi nie działa, coś mi to... Co jest z tą deską? Co jest tak płynę? Dobra, dawaj, wypuszczać. Musimy odczepić się od lądu i płynąć. To miał być prom. Coś mi nie pykło. Co jest z tym promem nie tak?